Szanowni Państwo, zróbmy sobie beczkę taką nadającą się do przechowywania kiszonej lub też zgniłej kapusty, ewentualnie do trzymania tam napojów, które docenią pewnie tylko koneserzy. Wywalam kostkę i dodaję plane'a. Plane'a należy obrócić w trybie edycji najlepiej dziewięćdziesiąt stopni na osi X, a więc naciskam Tab, naciskam R, X dziewięćdziesiąt, Enter, a następnie Tab. W tym momencie mam plane'a obróconego dziewięćdziesiąt stopni, a jednocześnie nie mam obrotu na samym obiekcie. Teraz dodaję do tego plane'a modyfikator taki jak Array i ustawiam liczbę klepek na dwanaście. Dostaję coś w rodzaju takiego długiego paska, który oczywiście składa się z powtórzonych kilkukrotnie plane'ów. Do tego obiektu dodaję następnie modyfikator Subdivision Surface po to, aby zwiększyć ilość geometrii tutaj. No i widzę, że powstały mi takie kółka. Nie o to chodzi, więc wezmę sobie model Simple i ustawię sobie trzy poziomy podziału. Kolejny ruch, który tutaj należy wykonać, to dodanie kolejnego obiektu do sceny. I tutaj będę chciał dodać coś takiego jak w krzywych kółko Bezier. Tego typu circle musi być dokładnie tym kółkiem. Nie możemy tego pomylić z kółkiem, które jest poniżej i nie możemy tego pomylić z meshem. Mesh również ma taki obiekt jak circle. Nie będą działać takie obiekty. Musimy dodać kółko Bezier. To jest tego typu kółko. To kółko technicznie rzecz biorąc jest krzywą, która jest cykliczna. Jest ono nam potrzebne po to, żeby owinąć dookoła niego ten nasz rozciągnięty plane. Aby można było go owinąć, dodaję teraz kolejny modyfikator do tego właśnie plane'a, który nazywa się krzywa. Jest to deformator. Krzywa wymaga podania krzywej, wokół której nastąpi owinięcie. Więc z tego menu, gdzie jest obiekt, wybieram sobie po prostu kółko Bezier. No i mam owinięty mój obiekt, z tym, że jest kilka problemów. Tutaj widzę po tym cieniowaniu, że bardzo mocno powiela się i nakłada oraz łamie geometria. Jeżeli zwiększyłbym, a raczej zmniejszyłbym tutaj ilość tych elementów, to zobaczę, jak to zaczyna działać. Mam nadzieję, że teraz to widać. Jest jeden obiekt, to on się już teraz odpowiednio owinął. Następnie drugi obiekt i trzeci. I ten trzeci nie jest całkowicie dopasowany do długości tego kółka. No, wiemy, że to jest tak naprawdę równe liczbie pi. W związku z tym tutaj trzy przecinek czternaście, więc czternaście setnych tego jeszcze zostało. Jak dam cztery razy, to wtedy ten obiekt nakłada się sam na siebie. Jeżeli wyłączę sobie w Subdivision Optimal Display, to będzie to pewnie dokładniej widać. Być może tak, być może nie, ale widzę tutaj podwójne krawędzie, co oznacza, że obiekt nakłada się sam na siebie. Wymuszone jest to przez to kółko właśnie, to kółko Bezier.
Dobrze, więc taka geometria tutaj może zostać, ja ją tylko pokazuję po to, żeby się lepiej wyświetlała. Natomiast tego typu modyfikacja no, prowadzi nam do, prowadzi nas do złej geometrii, więc kliknę teraz w to kółko, aby dostosować jego opcję. W tym kółku są dwie opcje, które trzeba przełączyć, więc muszę to kółko najpierw zaznaczyć, a następnie kliknąć w panel definicji, czy też właściwości obiektów krzywych. I tutaj muszę znaleźć kilka rzeczy. Przede wszystkim jest ta zakładka, która określa, jak bardzo rozdzielczość tego kółka jest precyzyjna. Teraz jest dwanaście podziałów pomiędzy wierzchołkami. To wystarczy. Natomiast potrzebuję tutaj włączyć coś takiego jak stretch oraz bounce clamp. Stretch powoduje, że będą się te moje plane'y odpowiednio pomniejszać, a bounce clamp powoduje, że łączy mi się początek z końcem. Pokażę jeszcze raz, na czym to polega, wracając do zaznaczenia tego plane'a i do jego modyfikatorów, szczególnie do modyfikatora array. Modyfikator array teraz ma cztery powtórzenia. Ustawię sobie trzy, dwa. Jak widzicie, cały czas mam tutaj zamkniętą geometrię. To znaczy, że te moje ściany, które poprzednio owinęły się tylko do połowy i później jeszcze jakiś kawałek, teraz rozciągają się tak, żeby się aż zamknąć i dotknąć tutaj w tym punkcie gdzieś prawdopodobnie gdzie się kończą. Jeżeli dodam więcej takich ścian, to wszystkie one się będą odpowiednio tutaj układać i deformować. I moja wyjściowa liczba to jest dwanaście. Możemy dać szesnaście, jeżeli chcemy, albo jakąkolwiek inną liczbę, która wyda nam się odpowiednia. W tym momencie mam teraz coś takiego, co przypomina bardzo mocno rurę. I to jest obiekt, z którym będę dalej pracował. Więc modyfikatory, które tutaj mam, zwinę i dodam teraz modyfikator taki jak, no właśnie, Solidify. Chcemy, aby te ściany miały swoją grubość. Więc Solidify jest w generatorach. I teraz jak będę pogrubiał, to zobaczę, że ten Solidify będzie te ściany robił coraz grubsze. Widzę też, że ponieważ to są osobne tak jakby klepki, osobne plane'y, z których powstała ta geometria, to one się po prostu pogrubiają, tworząc takie fajne szczeliny. Te szczeliny są oczywiście bardzo pożądane, bo to nam tworzy w zasadzie kontur tej beczki i pionowe klepki wyróżnia. Natomiast chciałbym, żeby te szczeliny nie zaczynały się od samego krańca tutaj. Chciałem, żeby one zaczynały się gdzieś od tego miejsca. W związku z tym w Solidify'u należy offset zmienić na coś większego od minus jeden, na przykład na zero. Dzięki temu moja geometria będzie rosła w taki sposób, żeby było można te szczeliny rozpocząć od połowy dokładnie przekroju grubości tych klepek. Przy okazji to jest właśnie grubość klepek, więc widzę, że Solidify teraz jest za mocno ustawiony i wartość prawdopodobnie rzędu zero przecinek jeden będzie tutaj wystarczająca. Być może grubsza, być może chudsza może być, to już sobie muszę ustawić ręcznie, zależnie od skali mojej beczki.
Kolejna rzecz, która tutaj byłaby przydatna, to oczywiście coś, co tą beczkę mi zaokrągli. Do tego celu mogę wykorzystać modyfikator taki jak Solidify, nie Solidify, przepraszam, tylko deformator, który nazywa się Simple Deform. Simple Deform w modelu Stretch w osi Z powinien mi tę beczkę w jakiś ładny sposób ustawić, trzeba tylko odpowiednio ten stretch zdefiniować. Tutaj wartość minus zero przecinek pięć wydaje się być całkiem sensowna. Minus zero przecinek pięć. No i oczywiście beczka nie wydaje się teraz jeszcze całkiem beczką, ponieważ jest za mocno rozpłaszczona. A więc mogę ustawić skalę dla tej beczki, dla całego obiektu za pomocą S, Z i dwa. W tym momencie dostaję beczkę o prawie idealnych proporcjach. I to jest już w zasadzie wszystko, z tym, że jeszcze można byłoby kilka rzeczy poprawić. Przede wszystkim krawędzie i wygładzanie. Mogę tutaj włączyć coś takiego jak Shading Auto Smooth, co wygładza ścianki beczki, a jednocześnie pozostawia widoczne krawędzie. I mogę także dodać tutaj już w celach dekoracyjnych, bardziej niż to potrzebnych, coś takiego jak modyfikator Bevel, który dodatkowo zajmie się wycięciem w odpowiedni sposób krawędzi. Oczywiście ten bevel ma zbyt duży offset teraz, więc mogę ten offset zmniejszyć aż do momentu, kiedy będę miał ładnie zaznaczone krawędzie. To znaczy one będą ścięte na delikatny ukos tutaj. Zwróćcie też uwagę, że ponieważ skala jest na obiekcie ustawiona na dwa, to ten bevel będzie tworzył tego typu przeskalowanie, że tego typu oś tutaj, ten ukos będzie wyższy niż na przykład ukos, który tworzony byłby w widoku widocznym od góry. Tutaj na przykład jest o wiele mniejszy skok, więc nachylenie tutaj wynosi czterdzieści pięć stopni przy tej krawędzi, ale w pionie jakbym patrzył, to to nachylenie będzie oczywiście inne. Dlatego, że mam tutaj nałożoną skalę na ten obiekt. To tak bardzo nie przeszkadza, w związku z tym mogę przejść nad tym do porządku dziennego. Jeżeli beczka w tym momencie wydaje się zbyt chuda, zbyt cienka, zawsze możemy wrócić do niektórych modyfikatorów, na przykład do Simple Deform i poprawić tę krzywiznę, a jednocześnie reszta ścian będzie się samoczynnie dostosowywać. W podobny sposób możemy zmienić grubość ścianek za pomocą Solidify. Proszę bardzo, mam teraz grubszą beczkę. Musimy pamiętać także, że kolejność tych modyfikatorów jest bardzo ważna. Jeżeli Subdivision przeniósłbym przed Array, w tym momencie nie wydaje się, żeby coś się zmieniało, ale gdyby Subdivision był na przykład za Solidify'em, to widzę już, że powstało coś innego. Mam beczkę, która w przekroju ma całkiem płaskie klepki. Nie są one zaokrąglone. Przeniosę teraz Subdivision na drugie miejsce i teraz widzę, że jest idealna, okrągła beczka w przekroju. Kolejny element, który tutaj mógłby być przydatny, to jest coś takiego, co tworzy beczkę w zasadzie, czyli takie poziome paski ze stali, wręgi tak zwane. O ile to się nazywa wręgi oczywiście. Simple Deform ustawię na minus zero przecinek pięć, bo akurat taka wartość wydaje się lepsza.
Minus zero przecinek zero pięć. I teraz dodajmy te paski. Zauważmy, że beczka stoi w tym momencie idealnie w środku układów współrzędnych i wykorzystuje właśnie taki środek, aby wybudować ten model. Następnie dopiero będę mógł go przesunąć gdzie indziej. Więc beczkę mamy mniej więcej zakończoną. Jeżeli bym chciał, to mogę dodać do niej kolejnego Subdivision Surface, ale nie wydaje się to potrzebne teraz, więc zajmiemy się teraz tworzeniem tych poprzednich pasków. Do tworzenia tych pasków ustawię sobie beczkę w taki sposób i dodam teraz do sceny zwykły cylinder. Ten cylinder domyślnie będzie zamknięty z obu stron, a więc rozwinę panel ostatniej operacji i zamiast n-gon wybiorę sobie nothing. To jest cap fill type, czyli sposób zamknięcia tego cylindra. Cylinder obecnie nie jest zamknięty, ponieważ jest nothing, więc jest to tylko zwykła rura, przez którą może przelecieć cokolwiek. Depth zmieniam na wartość zero przecinek dwa, ponieważ chcę mieć taki pojedynczy pasek, może być taki, i promień ustawiam na dwa metry. Oczywiście teraz jest większy, ale później dociśniemy go do powierzchni beczki, dlatego musimy zadbać o to, aby ten promień był większy niż sama beczka. Mogę także ustawić sobie tutaj sześćdziesiąt cztery wierzchołki, aby mieć dwa razy większą gęstość tego pierścienia, przez co będzie on wydawał się dużo bardziej okrągły. No i na końcu mogę ustawić mu shading na Auto Smooth. Dzięki temu wydaje się całkowicie gładki. Teraz do takiego pierścienia należy dodać modyfikator Array, aby powtórzyć go cztery razy. Chcielibyśmy na beczce mieć cztery takie pierścienie. Wiem oczywiście, że array powiela ten pierścień w prawo, ponieważ relative offset wynosi jeden na x. Ustawiam tutaj zero i ustawiam relative offset na z na przykład na cztery. To powoduje, że kopia tego pierścienia pojawia się cztery jednostki powyżej, cztery długości tego pierścienia powyżej, a ja chcę mieć cztery takie pierścienie, dlatego count zwiększam do czterech. I teraz trzeba dodać jeszcze jeden modyfikator, który będzie ten pierścień dociskał do beczki. Ten modyfikator nazywa się Shrink Wrap. Jest to deformator i jest tutaj. Należy podać teraz temu pierścieniu informację o obiekcie, do którego ma się dociskać. Zaznaczam w takim razie obiekt, którym jest moja beczka, nazywa się ona plane nadal i widzę, że te pierścienie się docisnęły do beczki. Oczywiście jeden z nich zniknął, widzę tylko trzy, ale nie ma dużego problemu, ponieważ mógłbym teraz wziąć i te pierścienie przesunąć w dół i tak właśnie trzeba zrobić. Podczas tego przesuwania w dół muszę dbać o to, aby pierścień rzeczywiście stał idealnie w środku układów współrzędnych, ponieważ w przeciwnym wypadku będzie krzywo, będę widział jakieś takie skrzywienia, nierówności. Dlatego ustawiam się w widoku ortograficznym od przodu. Przypomnę, że to jest jedynka, piątka na klawiaturze numerycznej i teraz naciskam G i Z. Ciągnę ten pierścień w dół, tak aby na dolnej krawędzi beczki zobaczyć porządnie ustawiony pierścień. W ogóle się nie przejmuję pierścieniami, które są powyżej, ponieważ za chwilkę będę je poprawiał. Interesuje mnie tylko położenie tego dolnego pierścienia. On ma być troszeczkę powyżej dolnej krawędzi, tak aby wydawało się, że porządnie wzmacnia tą beczkę i obejmuje ją od dołu.
Następnie wracam do modyfikatora Array i te pierścienie rozsuwam, korzystając z Relative Offset na osi Z. Czyli te cztery, które podałem na początku, to była tylko pierwsza orientacyjna wartość. Teraz zależnie od wysokości swojej beczki dopasowuję wartości tak, aby górny pierścień był przy tej górnej krawędzi beczki. I tak się składa, że w tym modelu akurat te cztery pierścienie będą się dobrze rozkładały na beczce, dlatego że są cztery. Gdybym miał na przykład pięć pierścieni, musiałbym troszeczkę dać niżej ten offset i już nie byłoby tak fajnie. Niektóre z tych pierścieni po prostu by znikły. Dzieje się tak dlatego, że modyfikator Shrink Wrap dociąga te pierścienie do wierzchołków najbliższych w tej beczce, co powoduje, że czasami są tak blisko siebie, że się na siebie nakładają, tworząc zerowej grubości pasek. Więc cztery pierścienie tutaj będą lepiej pasować niż pięć, być może sześć pierścieni też będzie pasować. Trzeba to wyczuć już jakby organoleptycznie. Widzimy, że sześć pierścieni jest prawie ok, z wyjątkiem tych dwóch, które się trochę dziwnie układają. Zostajemy zatem przy czterech. Ok, tak może zostać. Takie pierścienie oczywiście są nałożone na powierzchnię beczki, w związku z tym czasami będą przenikać przez te klepki, które tu mamy. Widać też bardzo brzydkie artefakty nakładających się ścian. One będą podczas przesuwania się migać. Nie jest to wielki problem dla nas, ponieważ ten pierścień to jest tylko jedna jego powierzchnia, a my chcemy, żeby ten pierścień był grubszy. W związku z tym dodamy kolejny modyfikator, taki jak zapewne już wiecie, Solidify, który elegancko pogrubi mi te paski. Stworzy to wrażenie, że te pierścienie z blachy mają pewną niewielką grubość. No i teraz jeżeli będę powiększał grubość, to te pierścienie mogą się zacząć powiększać, czy też pogrubiać do wnętrza beczki. Nam chodzi oczywiście o zupełnie inny efekt, chcemy, żeby się powiększały na zewnątrz. W związku z tym ten offset tutaj ustawiam na wartość jeden. No i teraz trzeba dopasować tylko grubość pierścienia, tak aby była lekko większa, żeby troszkę wystawała nad tą beczkę i proszę zobaczyć, jak to elegancko wygląda. Jeżeli chciałbym, aby te pierścienie teraz w jakiś ładny sposób miały zeszlifowane krawędzie, to mogę dodać do nich modyfikator bevel. Wtedy tutaj powinny się pojawić jeszcze jakieś dokładne, takie dokładniejsze czy bardziej eleganckie zaokrąglenia. Dodaję bevel, znowuż w celach bardziej kosmetycznych i dostaję coś takiego. Widać, że się pojawiło tutaj takie ładne ścięcie, ale jest to za duży offset, więc mogę tutaj ten amount troszeczkę zmniejszyć, aby uzyskać tego typu na przykład kształt. No i teraz mam elegancko wyprofilowane pierścienie. Może troszeczkę więcej dam. Pierścienie nie są za grube, więc nie można tutaj ustawić nie wiadomo ile, ale tyle mogłoby być. Jeżeli chcielibyście ukryć taki pierścień wewnątrz, to należy wrócić do modyfikatora Solidify i przesunąć lekko offset. To offset określa, jak głęboko w tej ścianie beczki są zanurzone te pierścienie. Więc dobrze, żeby one troszeczkę wchodziły w głąb, ponieważ w normalnych beczkach rzeczywiście one są tak jakby wbite w to drewno. No i dzięki temu mocniej taką beczkę trzymają. I to jest już cała beczka.
Elegancko wygląda. Zwróćcie uwagę też na ciekawą rzecz. Pierścienie są ustawione dużo niżej niż to by wypadało z tego modelu. Pierścień początkowo był ustawiony w środku układu współrzędnych, a ja musiałem przesunąć go nisko, aż do tego miejsca, gdzie jest jego centrum, tutaj. Więc pamiętamy o tym i jeżeli będziemy chcieli przesunąć beczkę, to musimy zwrócić uwagę na to, żeby przesunąć beczkę w formie tych klepek oraz pierścieni oraz dodatkowo kółka Bezier. Jeżeli tego nie zrobię, nie będę miał tych wszystkich obiektów zaznaczonych, to beczka się przesunie w sposób nieprawidłowy. Na przykład jeżeli kliknę tylko w pierścień i spróbuję przesunąć, to one nadal pozostaną przyklejone do powierzchni. Jeżeli spróbuję przesunąć same klepki, to pozostawię pierścień oraz to kółko, które było w środku, co również spowoduje, że beczka będzie miała dziwne zachowania i się zdeformuje. A więc muszę wszystkie te obiekty przesunąć razem, aby taką beczkę można było obracać na przykład, czy przesuwać, czy skalować. Pamiętajmy o tym, że teraz beczka to jest układ wzajemnie powiązanych trzech obiektów. Tutaj jeszcze jedną drobną modyfikację zaproponuję. Możemy do tej beczki dodać dziurkę. Taka dziurka będzie po prostu dodatkowym obiektem, który dodam do samego końca tych klepek. A więc tutaj będzie potrzebny modyfikator boolean. I boolean będzie nam miał za zadanie wyciąć poprzez difference jakiś niewielki, powiedzmy sobie, cylinder z takiej beczki. Ten cylinder pamięta oczywiście częściowo ostatnie ustawienia, ponieważ dodawałem go przed chwilą, a więc należałoby te ustawienia tutaj poprawić. Mogę wybrać sobie na przykład szesnaście tylko wierzchołków. Jego promień to będzie powiedzmy sobie zero przecinek dwa, a więc to będzie malutki otwór, być może nawet zero przecinek jeden byłoby sensowne. Depth możemy dać na przykład zero przecinek pięć, to będzie taki powiedzmy sobie kołeczek, widać go tutaj już. Oczywiście ścianki powinien mieć zamknięte ze wszystkich stron i dodatkowo należy go przesunąć na krawędź beczki. Krawędź beczki ocenię na oko, patrząc na siatkę. Widzę, że na osi Y na przykład lub na osi X to jest coś powyżej jednej jednostki siatki. A więc na X mógłbym przesunąć taki obiekt. No do tego momentu aż będzie widać, że on przenika przez ścianę. To jest, nawiasem mówiąc, widok z góry. Teraz należałoby go przekręcić na osi Y dziewięćdziesiąt stopni, tak żeby tę ścianę mi jakoś elegancko przenikał. Widok od przodu pokaże, że jestem rzeczywiście teraz w połowie tej ściany. No i taki obiekt należałoby odjąć od faktycznej beczki. Możecie go sobie zresztą ustawić ręcznie, w którym miejscu chcecie, na przykład tutaj z lekkim obrotem, gdziekolwiek bądź. Tak czy inaczej, taki obiekt należy teraz odjąć. Robimy to oczywiście dodając go do modyfikatora Boolean, który jest w beczce, a więc wybieram go stąd, klikam, no i mam teraz odjęte. No jak widać, nie za dobrze to zadziałało. Przyczyna jest taka, że czasami przy bardziej skomplikowanych kształtach ten modyfikator Boolean robi pewne błędy i teraz widzimy właśnie efekt działania takiego błędu.
To jest dosyć częsta sytuacja i zobaczycie, że często trzeba później kombinować. Jak temu zaradzić? Możemy próbować bardzo, ale to bardzo delikatnie kliknąć w te elementy i je minimalnie z shiftem przekręcić. To niekoniecznie musi działać, a zwłaszcza w tym przypadku, więc pierwsza próba nie jest zakończona sukcesem, więc żeby to trochę naprawić, możemy spróbować zmienić solver. Solver z exact na fast. I widzimy, że w tym przypadku to świetnie sobie poradziło. Widać, skomplikowane obliczenia tutaj nie wyszły Blenderowi na dobrze, kształt nie wyliczył za dobrze, a teraz jest ok. No i żeby nie było widać tego elementu, należałoby go oczywiście ukryć, ale lepiej by było przełączyć go w znany nam już sposób na panelu Viewport Display, w panelu Object, w taki sposób, żeby to były po prostu bounds. W tym momencie widzę ten otwór, no i elegancko to działa. A więc to byłby mój zestaw obiektów, który tworzy beczkę. Jako własnoręczne ćwiczenie możecie też wymyślić sposób, który dodałby do tej beczki jeszcze na przykład coś takiego jak dno. Denko można, podpowiem, zrobić z cylindra. Ten cylinder powinien mieć trzy, przynajmniej trzydzieści dwa wierzchołki, promień jeden, być może nawet większy trochę. Można to rozciągnąć gdzieś dotąd. I oczywiście wysokość rzędu zero przecinek dwa, może zero przecinek jeden, a położenie na osi Z troszeczkę niżej, niż by to wypadało. Teraz próbuję tutaj kręcić rotacją na Z, więc to nic nie dało, pomyliłem. Tutaj trzeba zrobić location i ten location obniżam po prostu do tego miejsca. Jeżeli teraz spojrzę na taką beczkę od dołu, to widzę, że jest elegancko wstawione do niej denko. Musimy tylko zadbać o to, żeby nie było za grube i żeby nie wystawało niepotrzebnie, na przykład w ten sposób. To nie jest korek, pamiętajmy, tylko wbite denko, wbite deski do środka. Możemy to zrobić oczywiście z osobnych desek, więc polecam małego prostokątnego plane'a, modyfikator array, a później ewentualnie jakieś dziwne kombinacje, które pozwoliłyby zrobić z tego kształt okrągły. To jest następny zestaw operacji i dosyć ciekawy workflow, ale to już sobie możecie sami dokombinować. Taką beczkę należy następnie zaznaczyć w całości, czyli wszystkie te obiekty, które wchodzą w jej skład, kliknąć być może w jeden z nich dla pewności i teraz do takiej beczki dodam coś, co nazywane byłoby takim obiektem proxy. Na początku jeszcze ustawię ją na wysokości zero, tak mniej więcej, i dodam teraz obiekt, do którego ona będzie miała być zaparentowana. Dobrym obiektem jest oczywiście obiekt empty. Obiekt empty, który w tym przypadku mógłby wyglądać jako cube. Ten cube będzie miał postać tego typu. No i mogę ten cube delikatnie rozciągnąć, gdybym chciał, żeby był większy. Okay, to może być coś takiego na przykład. Mogę też go podnieść do góry, tak żeby wydawało się, że on zawiera w sobie całą tą beczkę. Tego typu na przykład miałbym efekt. Mogę także go troszeczkę przeskalować w osi X Y, żeby był tak samo szeroki jak ta beczka, a następnie wszystkie te obiekty zaznaczę jeszcze raz, trzymając ten obiekt empty jako aktywny w zaznaczeniu. Jeżeli teraz zrobię operację parentowania i zaparentuję wszystko do tego mojego obiektu empty, to ten obiekt empty będzie ciągnął za sobą wszystkie obiekty, w których skład, które tworzą tą beczkę.
I to jest prostsze niż na przykład przesuwanie, zaznaczanie tych wszystkich elementów, pamiętanie o nich przede wszystkim. Wystarczy tylko, że zaznaczę ten jeden obiekt i mogę od razu całą taką beczkę ciągnąć. No i w tym momencie mamy kompletny układ beczki. Aby wszystko było już pięknie, możemy zmienić nazwę tego empty na beczka. A elementy, które są pod spodem, mogą pozostać nawet bez nazwy, chociaż nie jest to zbyt eleganckie. Po ustawieniu tych wszystkich elementów, szanowni Państwo, możemy uznać, że beczka została wykonana.